Dzień dobry.
Witamy. Joanna Rudzka.
Aleksandra Majkowska.
Dzisiaj odcinek pod tytułem Grafomotoryka inaczej. Bo tak, wiele wiemy o rozwoju grafomotoryki, a tak naprawdę często to, z czym przychodzą rodzice, to to, że dziecko jednak, mimo tego, że ta grafomotoryka do tej pory rozwijała się prawidłowo, ma trudności w nadążeniu w szkole za rówieśnikami, w przepisywaniu z tablicy, szybko się męczy, pisze nieładnie.
Albo też ma problemy z koncentracją, nie chce siedzieć przy stoliku, nie lubi odrabiać lekcji, e, ucieka od e, biurka tak naprawdę. E, I rodzice nie wiedzą, co się dzieje, a okazuje się, że tak naprawdę podstawowym problemem jest zła postawa ciała e, dziecka przy biurku. Myślę, że warto wspomnieć o tym, dlaczego e, zazwyczaj biurka i krzesła dzieci są niedostosowane do e, ich wzrostu i wieku. Rodzice z dobrym, z dobrymi intencjami kupują większe biurka i większe krzesła z taką właśnie myślą, że to starczy na dłużej. Podczas kiedy nie mają świadomości, że przez cały ten okres, kiedy to biurko i to krzesło jest za duże na dziecko, robią mu tak naprawdę krzywdę, bardzo obciążając jego kręgosłup i całe ciało tak naprawdę. Aczkolwiek, tak jak mówię, mam świadomość, że jest to w dobrej wierze rodziców.
Mhm.
Dlatego chcielibyśmy uświadomić, jak bardzo ważna jest pozycja, odpowiednia pozycja ciała już od samego początku przy biurku.
Mhm. Chodzi też o to, żeby tak naprawdę um, od samego początku uczyć właściwej postawy i tą postawę kształtować. Um, więc jeśli już mamy za wysokie biurko, um, wysokie krzesło, bo do tego biurka najczęściej kupujemy wysokie krzesło, to najczęściej nasze dziecko będzie siedziało w taki sposób, że nogi będą zwisały z krzesła i będą luźno latały w powietrzu. Dzieci jeszcze często robią takie, że, ta, taką rzecz, że zawijają nogi pod spód i, um, i oplatają wokół nogi od krzesła, czy w ten sposób próbując sobie tak naprawdę też radzić i tą właściwą postawę jakoś wy, wyregulować.
Muszę powiedzieć, że siedząc w taki sposób tak bardzo obciążam moje plecy i, i tak bardzo pracują moje mięśnie brzucha, że tak naprawdę bardzo byłoby mi trudno skoncentrować się, żeby coś jeszcze tutaj robić rączką, żeby coś pisać albo coś rysować. Cała moja energia idzie w to, żeby utrzymać pozycję ciała, która jest bardzo niewygodna.
Mhm. Mhm. Dlatego tak ważne jest to, żeby dziecko miało nogi podparte o podłoże. E, najlepiej by było, gdyby to była właśnie taka płaska powierzchnia w postaci podłogi, tak? Ale jeżeli już mamy wys- wy-, wyższe krzesło, to warto dziecku pod nóżki podstawić podpórkę. Też dostosować ją do takiej wysokości, żeby dziecko miało nogi ustawione mniej więcej pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. To jest wtedy optymalna pozycja dla, dla nóg, która najbardziej będzie pomagała trzymać mięśnie brzucha, trzymać mięśnie pleców i najbardziej będzie prawidłowo ustawiała w dalszym, w konsekwencji tego będzie ustawiała prawidłowo barki.
Czyli stabilne nogi, stabilne ciało, ręka może swobodniej pracować.
Mhm. Na co też warto zwrócić uwagę, to to, żeby dziecko nie siedziało w krzesełku za głęboko. Jeśli dziecko się za bardzo odchyli, znaczy w-, za bardzo pupa będzie przes-, przesunięta do tyłu, będzie musiało zaokrąglić plecy, obniżyć barki, a będzie wisiało tak naprawdę nad stolikiem.
Albo kładło się już od razu, starając się odrabiać lekcję.
Mhm. Co znowu, e, będzie bardzo obciążało kręgosłup, e, nie będzie aktywowało mięśni, które są odpowiedzialne za trzymanie właściwej postawy i będzie od dziecka więcej wymagało od pracy ręki i, e, od, od mięśni ręki.
Czyli zdecydowanie dziecko powinno siedzieć płytko, bo taka postawa, od ra-, taka pozycja od razu wymusza wyprostowanie pleców i stabilne utrzymywanie, e, ciała.
Mhm.
A to oznacza, że od razu ręka może, e, swobodniej pracować.
Tak, dzięki temu jest dużo większy zakres ruchów. Też tutaj plecy trzymają już, trzymając postawę, trzymają rękę na odpowiedniej wysokości. W związku z tym jakby te mięśnie, e, e, samej ręki, mm, przedramienia, tak, i śródręczne już są dużo mniej obciążone.
Myślę, że to, co też jest ważne, e, e, jest to, żeby, e, krzesło nie tylko było dopasowane, e, wysokościowo do biurka, ale też żeby było stabilne. A więc żeby to nie było kręcące, e, e, krzesło, kręcące się krzesło, do którego jesteśmy bardzo często przyzwyczajeni, myśląc, że właśnie to jest wygodniejsze, a jeżeli już jest kręcące, to żeby można było je zablokować. Żeby na czas pracy przy biurku jednak, e, dawało, e, żeby było stabilne.
Mhm. Myślę, że w, jeśli Państwo, e, zwrócicie na to uwagę, e, będziecie zachowywać te wszystkie zasady, em, jakby organizując miejsce pracy dziecka, Waszemu dziecku będzie pisać dużo łatwiej, e, będzie dużo sprawniej pisało, będzie mniej, e, męczyła się jego ręka.
Dziękujemy bardzo i zapraszamy na naszą, e, stronę internetową w w w kropka mimamo kropka p l. Jeżeli mają Państwo jakiekolwiek pytania albo chcieliby jakkolwiek skomentować nasze filmy, jest taka możliwość, pod filmem jest, e, możliwość wpisania swoich myśli, a my będziemy próbować odpisać na wszelkie pytania czy wątpliwości Państwa.
Dziękujemy.
Dziękujemy.